Musiałam zrobić poprawkę po samej sobie.
No, są trochę za ciepłe, możemy je trochę schłodzić.
No pewnie. Ale zacznijmy od początku. Ja ogólnie...
Przepraszam za zamieszanie, bo byłam dwa tygodnie temu.
Nie, dobrze.
Bo nam, bo w środku, bo my się skupiliśmy na tym środku, bo ten środek jest idealny, bo on był czarny praktycznie.
Tak? A my też się skupiłyśmy, żeby to nie było aż takie właśnie jasne, żeby to było takie naturalnie.
Wiem, bo ja ci pokazałam, ja sprawdziłam dzisiaj, co ja ci pokazałam. Tak. W sumie nie dziwię się, że tak to wygląda, bo jest tak, jak ci pokazałam. Ale w duchu chciałam coś takiego. Chciałam naprawdę w duchu. W duchu chciałam tak.
Rzadko się zdarza, abym zgodziła się na koloryzację po świeżo zrobionych włosach. Są dwa wyjątki. Pierwszy, gdy wiem, że klientka nie wytrzyma i będzie kombinować na własną rękę. I drugi, kiedy dobrze znam siłę włosów i wiem, że ich kondycja nie ucierpi. Tu widzicie, jaki efekt uzyskałyśmy dwa tygodnie temu, o jaki klientka prosiła. Mm, w tamtym momencie. Chciała naturalny look z ciepłym odcieniem. Jednak teraz okazało się, że w duszy grało jej coś zupełnie innego. Co zrobiłam, żeby spełnić nowe marzenie Pauliny? Po pierwsze, nie obiecywałam gruszek na wierzbie. Zaznaczyłam, że będzie jaśniej i chłodniej, ale do ideału dojdziemy next time. W pierwszym etapie wybrałam tak zwane Teasy Light i od razu wybierałam ciemniejsze pasemka, które wcześniej celowo zostawiałam na drugą folię. I wszystko rozjaśniam. Celowo nie rozjaśniłam wszystkich ciemniejszych pasemek, bo fizycznie nie da się tego zrobić. No chyba że wszystko przesmarujesz rozjaśniaczem i zamkniesz folię, ale wszyscy wiemy, jak to się skończy. Dla mnie wybór zawsze jest jeden. Zdrowe włosy i drobne niedoskonałości niż dążenie do spełnienia nierealnych oczekiwań za wszelką cenę. Przy takiej koloryzacji precyzja jest najważniejsza i sprawdzenie folii co pięć minut. I to dosłownie. Tonowanie to była czysta przyjemność w porównaniu do stresu związanego z rozjaśnianiem. Pamiętaj, klientka może zmienić zdanie, ale to ty musisz zachować zimną krew. Szczerość buduje większe zaufanie niż obietnice bez pokrycia. Czasem trzeba odpuścić idealny kolor, by zachować jakość włosa. Dołącz do świadomych fryzjerów. Obserwuj Bleach Academy.